Dzień dobry, dzień dobry kochani, trzydziestego pierwszego lipca. Przedstawiam Wam dwóch braci, Aloesa i Aromata. Czteromiesięczne, przesłodkie kocurki. Bardzo, bardzo do siebie podobni. Odrobinkę ciemniejszy jest ten po lewej stronie o imieniu Aloes. Po prawej, troszeczkę jaśniejszy, o właśnie to jest on, Aromat. To jest Aromat, a za nim Aloes. Aloes to kociak pełen energii i takiej kocięcej radości. Jego weselsza i bardziej wszędobylska natura sprawia, że jest on niesamowicie ciekawski i zawsze gotowy do odkrywania nowych miejsc i zabawy. Uwielbia być w centrum uwagi, a jego czarujące spojrzenie potrafi rozbroić każdego. Spędzanie czasu z Aloesem to czysta przyjemność i ogrom radości. Jego obecność wprowadza, no, takie pozytywne wibracje, a delikatność i nieodparty urok sprawiają, że jest fenomenalnym towarzyszem zabaw i dla dzieci, i dla dorosłych. No nie można się w nim nie zakochać. Natomiast Aromat jest kociakiem o nieco spokojniejszym usposobieniu. Aromat to ten jaśniejszy, ten ciemniejszy tutaj to Aloes. Aromat jest delikatniejszy i łagodniejszy, idealny dla rodzin poszukujących czułego, troskliwego towarzysza. Aromat ma radosny i przyjazny charakter, który z łatwością rozświetli każdy wasz dzień. Jego spokojniejsza natura czyni go idealnym kompanem do spokojnych wieczornych i takich przytulnych chwil. A aloes, no właśnie, aloes to, to także mały drapieżnik, który poluje z radością na piórka. Aromat przy tym delikatnie popatrzy, powodzi wzrokiem, ale aloes szybciutko już tutaj kombinuje, jak znowu upolować, tak, to piórko. To są minimalne różnice, ale jakoś trzeba wybrać między jednym a drugim. Oczywiście dlatego, kto kocha takie umaszczenie, kto zakocha się w tych niebieskich, pełnych głębokiego lazuru oczkach, to jest Aromat.
I nieco ciemniejszy, bardziej wszędobylski, weselszy Aloes, który właśnie zniknął już gdzieś tam pomiędzy doniczkami i już coś podgryza. W tym miocie była jeszcze dziewczynka o imieniu Arnika. Możecie ją zobaczyć na tym wcześniejszym filmiku. Rodzina, która przyjechała, poznała trzy kociaki, ale wybór był prosty. Był, miała być dziewczynka i dziewczynka spojrzała tymi swoimi niesamowitymi oczkami, z, tym, z tą iskierką w oku <clears throat> i rozkochała panią do tego stopnia, że już na żadnego innego kociaka nie patrzyła. I jeszcze raz. Aloes to właśnie on, a obok niego po prawej stronie Aromat. Kociaki już gotowe do odbioru po wszystkich szczepieniach, odrobaczeniach, badaniach. Do kochania, do miziania, na wspólne, coraz dłuższe już wieczory. A którego wybierzecie? No nie wiem, nie wiem. Na ten moment, czyli na trzydziestego pierwszego lipca, samo południe, kociaki są jeszcze obaj dostępni do wyboru. Tu nie będzie złego wyboru, bo jeden słodki i drugi, jeden śliczny i drugi.